Tutaj niby też jest. Wydry też powinny tu być. Ale zapis jest ten sam. Gdzie ci o to chodzi? Ogólnie zapis powinien być ten sam. Tak samo zapisuje gra. Jak na Steamie, jak i na tym. Tylko mi chodzi, który save by odpowiadał za tą mapę, to odkrycie mapy. Bo ja bym sobie przywrócił, bo ja robię sobie kopię zapasową save'a. A mi wywaliło grę. Ogólnie. Znaczy kurwa cały system. Akurat drugi raz to samo się stało podczas tego. Podczas gotowania. Musi być jakiś chyba bóg. Chyba tutaj też nie ma wydry. Ta wydra chyba naprawdę jest też ciężko do znalezienia. O, jest wydra. Proszę bardzo. I co mówisz, żeby zabić rybę, tak? I ją potem zaprowadzić do niej. Ale ta ryba może być we wodzie czy na zewnątrz? Tak i tak. Mówisz o jakimś modzie, to nie? Kurde nie, mi chodzi, ja miałem pozaznaczone na mapie wszystkie punkty, wiesz? Gdzie są wiwerny i takie tam. A lepiej w wodzie. A może być, że zabiję ze strzelby rybę? Bo ja nie mam żadnej broni białej. No to najwyżej toporem mogę kurwa zabić. A te ryby są agresywne, czy nie? I zostawić tak i zaprowadzić wydrę. Gdzieś tutaj pływała. I ja mam zaprowadzić ją? Tylko gdzie ta wydra jest? Ja ją tu gdzieś widziałem. Tutaj leży. Ile to ciało może leżeć? 30 minut rozkłada się. A mogłem wziąć tego, płetwonurka. O, jest wydra. I co mam zrobić z tą wydrą? Szkoda, że tak niski level. To no, aha, mam wziąć tą rybę. Tak? Bo można wziąć już ciało ryby. Tylko sobie wezmę powietrza. Ciągnij ciało.
To gdzie ta wydra była? A tutaj była wcześniej ta wydra. Ale wydry wychodzą chyba. Jak on to fajnie trzyma tą rybę. Dobra, popływa, może ona znów się pojawi gdzieś tutaj w okolicy. Popływamy, zobaczymy, pooglądamy. Nie, to ryba. To ryba. Mam tą rybę dalej? Może ona tam dalej popłynęła. O, jest. I bo już mi nie powiedział do końca. Podchodzę do wydry i mam na nią nacisnąć, tak? Kurczę blade. No. No chodź. Nakarm. Podnieś. I ona niby mnie ociepla, tak? Mówisz? 33 stopnie. A jak się ją zdejmuje? Gdzie ja mam? Ale nie najłatwiej będzie zrobić z niej futerko takie? Zamiast kurwa żywe zwierzę tak trzymać? Co? <laughs> Ja pierdolę. Dobra. Jak je teraz ściągnąć? Razy F. Okej. Dobra, ile tam mam temperatury? Nadal mam 33. Dobra, chodź.
Trzy jeziorka ogarnąłem i dopiero tutaj znalazłem tą wydrę, dobra. Pierdalam. Mówisz, że to niby pomoże, tak? No ja też witam.